Wbić
Czy ty mnie teraz kamerujesz?
parszywe jedynki i dwójki to jabłuszko, bo siekacze będziecie
Co? Ma pytać o...
Nie no, jest Rojdo.
chcieli zaparkować w tym jabłuszku. Nie będzie, nie będzie, nigdy tego jabłuszka
Dobry.
Rojdo.
nie będzie, nie.
Rojdo.
Nie, nie, nie.
Jesteście w Rojdo zgłoszy. Smaż to jabłko geju.
Smaruj żyłę. Słuchaj no,
To jedzie.
Ej.
to jedzie.
Pedał smaży jabłko, taki tytuł obrazu jest.
Jezu, mniejszości seksualne też są na ognisku.
Tak jest.
Czekaj, podrążę. Który to mniejszość jest? Ten mniejszość. I co tam jeszcze tak zwykle do ust wkładasz?
Nie no, jeszcze Paweł, a masz...
Słuchaj, to mi się do dupy nie mieści, więc muszę coś do ust włożyć.
Pana czapkę. Nie. Paweł, a masz...
Mieści, mieści.
Paweł, a masz te gąbeczki?
No, na bezrybiu i rak ryba, no.
Jebany patyk się pali.
Wiadomo.
O tej godzinie.
Jak Joanna Dark wygląda.
Kurwa, metal. Opanuj się. Masz dobrą kiełbasę, a nie dobry patyk.
Czekaj, bo on mnie zabije.
Metal, nie zabijaj chłopa. On może żyć. Metal zabije, no wyciągnie.
Jezus!
Jezus, metal, ale ty jesteś twardy.
Jak tak
Jebany. Jakbyś nie był pijany, to byś nie wyciągnął, nie?
że
Solidna kiełbasa, nie?
Specjalnie to tam wrzucił.
Specjalnie. Chciałeś pokazać.
Ćwiczył to przez pół roku.
Czekajcie, nagramy to, zrób też raz.
Nagrałem.
Jednak Podkarpacie to...
A.
To są twarde chłopaki.
To są twarde te kiełbasy.
Dobre kiełbasy to są.
Najlepsze kiełbasy na ognisku.
Słuchaj, co powiesz po 12?
Nie wiem, to zawsze nie na spontanie.
Przynajmniej jest surowa na pewno.
Nie, powiedziałbyś wcześniej, żebyśmy się przygotowali.
Nie powiem, bo nie wiem.
Nie, będziemy przygotowani, no.
Jak zwykle kogoś poobraża.
Jakieś cięte riposty, no.
Nie wiem, czy będę miał wenę jara. O! Teraz włączyłem nagrywanie, sorry.
Zaczynamy od dołu!
Ładnie.
Od dołu!
Ojciec, na ciebie zawsze można liczyć.
Od auta.
Wiadomo. Tu jest ten pan z krótkim patykiem, ale dobrą techniką.
Dobra, to teraz...
Jeszcze raz go najedziemy.
Ale pa jaką ma kiełbasę, no.
Tak. Ale kiełbasa zajebistą, wiadomo.
Ale w towarzystwie. W jakim towarzystwie, panie kolego?
Uczyłem się od mistrzu pod halą targową.
Panie kolego.
Spoczek i nasze
Boczek, boczek.
Moment, jeszcze uczeszę się.
złoto.
Jest boczek, to już na kolonka was.
Nasze owocowe złoto jest tutaj.
Tak, owocowe złoto. Ba.
<laughs> Aż go rzuciło.
Aż go odrzuciło. A, bo tutaj tak delikatnie podświecam, żeby tu Jaworek też miał każdą zmarszczkę na twarzy. Kubu, już nie bądź taki seksowny.
Teraz pi.
Pi, pi, pi.
To się zamarzę.
Metal od dupci strony ci najlepszej.
Wygląda najlepiej zawsze.
Najlepiej.
Najwięcej błotka.
Nie dość, że kiełbasa dobra, to i dupcia. Tak jest. Pi, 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 pi. A, i kolego Munie, pozdrawiamy cię. Nie ma cię jak zawsze.
Nakręć Muna, bo oznaczony był. Tam jest za drzewem.
Nakręcimy Muna, bo...
Pokaż, gdzie jest Mun.
A Mun jest...
Tam jest, tam jest.
Tam jest Mun.
Tam jest. Mun macha, tak macha.
Na południe, na
Pozdrawiam wszystkich.
Na Cyprze, tam jest Mun.
południe, skieruj kamerę, na południe, na południe skieruj.
To jest daleka kraina.
Mun tam świeci, tam.
Mun tam świeci.
Bo mnie katar bierze.
Zimno ci?
No bo ty na krótkie gaćki jesteś, widzę.
W nogi mi nigdy nie zimno.
Jasne, kurwa, pierdolę tam.
Nie, nogi to nie stopy, no.
Zjadłeś?
Stopy jest mi zimno. Ale w nogi nie.
Który jest tutaj.
Dobrze robię?
Dobrze robisz, ale najpierw muszę odebrać, otworzyć.
Dobrze robię. Ale to się kameruje już? Czy to się już kameruje?
Już się kameruje, nie bój się.
Oszczędności nigdy żaden.
Wspaniale.
Już się kameruje. Koszta poszedł, ta, Dorato za wiel, ale żyje się.
A, tanio nie było, tanio nie było.
Szampan.
Uwaga, nie.
Szampał,
Szampan.
Uwaga, naprzeciwko.
szałpał, szałpał.
Ojcu, nie wybij oka.
Trzymaj, ojcu, wstrząśnięte?
Niemieszane.
Niemieszane.
Kurwa mać.
Naprawdę będzie strzał, wystrzał?
Pójdzie w pizdu.
Ej, ojciec, coś jest nie tak, bo zgasł mi ekran.
Wezmę więcej i podam tam dalej. Nie bój się, on gaśnie.
Nie poklap ekranu.
To jest stosunek przerywany.
Będzie strzał?
Kurwa, polecisz po drugiego szampana.
On ma gasnąć. A, już mają. Się człowieku maj wiary.
Ej, to ma być takie poklatkowe życie, tak?
A będzie wytrysk?
O jest.
Nie wiem, co jestem. Ja się nie znam, ja już stary jestem.
Jak to? Nie zna się na wytryskach?
Ja już stary jestem.
A organy za ten?
O kurwa, otwórz to! Ja pierdolę.
Nie.
Ej, słuchajcie.
Jezu! Wojna!
Katowic nas widać.
Wojna będzie!
Jezusie! Dawać więcej kubki.
Bo z Katowic nas widać.
Dawać więcej.
A ten, powiem, że...
A nic nie powiedział.
On dopiero
Przecież
Ale
powie, jak się napije.
powie.
Kurwa, szkoda taśmy na to
pyszności, bęk. O kurczę, dziękuję.
No leje, leje, leje!
Jak miło.
Ja mam, dziękuję.
Ale leje!
Kurwa, jak alkoholicy,
Czekaj, czekaj, może ja strzelę to.
Jest nalane. Ja mam!
Ja mam, mamy.
Ja mam!
Nie, ja mam więcej. A, na bogato jest. Oj, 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 oj.
Ja pierdolę, my name is
Co tu się dzieje?
Kurwa, pistolet nie było.
Bond! Całe życie.
Dobrze, daj, zmieszamy to, zmieszamy.
Zwierzęta straszyć psia krew.
Eee, Pasik jest przygotowany, no.
Ja nie widzę.
Stop, dzięki.
O, ale piana na dwa palce.
Dziękuję. Ale
A.
Wspaniale.
o, jak ciepło.
Już?
Nie wiem.
Coś jeszcze?
Jakiś czas, nie?
Jak to nie wiem?
Co już?
Boczek jeszcze polej!
Godzina.
No już! A
Znowu?
Ojciec.
nie ma godzin jeszcze. A, to za wcześnie.
Za wcześnie.
Ojciec, miałeś przemówić.
Nie, to wracamy.
No już minutę, no.
Ej, szukajcie korka, Zatka jeszcze raz.
No masz.
Słuchajcie.
Czekaj, ja robię zdjęcie.
Słuchajcie, to jeszcze raz.
Dobra, nieistotne
Tak,
Nie, dobra, słuchaj,
tam.
Dobra, słuchajcie,
zdjęcia.
masz próbę teraz.
za ten nowy rok.
Próba generalna.
O, Ave.
Ale że już?
Żeby dobry był.
Dawaj, możesz pierdolić 2 minuty.
No co ty?
No dawaj, no daj, dobra, dobra, daj, daj.
Nie w tym wieku. Więcej niż minuta już nie.
Ojciec.
Nie ma, nie będę falstartu, muszę...
Nie wyrabiasz się w przerwie na reklamy?
Nie, ja muszę, wiesz, oszczędnie gospodarować siłami teraz już.
Już powiedziałam.
Oj.
Pierdolę.
Uhu.
To nie ja. To nie ja.
Się poplułem się.
Się poplułem. Która tam jest, bo muszę was kontrolować, bo wy tu żniecie mnie na czasie.
No już!
O kurwa,
O,
Jeszcze czepić.
jeszcze minuta.
ja muszę słoninę mieć.
Tylko nie spal kamerki.
To już jest.
A i tak nic nie widzi.
Tatuś!
Tatuś!
Zobaczcie tutaj.
Tak, tatuś jest.
Tak.
Może dziadziuś bardziej, ale...
Dziadziuś?
Nie wiem.
My o czymś nie wiemy?
Ja też mogę nie wiedzieć. Pytaj młodego.
Ja przypuszczam. Młody.
Młody, do którego?
Co się na Sylwestra śpiewa?
No, dobrze panowie i panie.
100 lat?
Panie i panie.
Panowie i panie, panie i panowie. Jakżeż mi miło was powitać na 12 chyba już, tak?
My się raczej żegnajmy.
Kradzionym, kradzionym, w Sylwestrze.
Tak.
Jak zwykle jeden tatuś jest, drugiego nie ma.
Mun poszedł po drzewo. Jest.
Może na Cypr, tak?
Nie.
A że tam trochę skaliście jest, to przecież nie doszedł szybko.
I żebym was tu kurwa więcej nie widział, nie?
Mogę spać.
No i żeby was tu więcej nie widział. No, za rok się spotykamy, do siego roku rowerowego, żeby niektórzy więcej na tym rowerze
W innym miejscu.
Bang.
tu jeździli, a nie tylko raz na zlot i
Przydałoby się.
A ty
coś tam.
Przydałoby się.
przyszedłeś piechotą, tak?
Ja tak, ale jestem organizatorem.
Nie, nie, złodziejem.
Dobra.
Też. Złodziejem sylwestrowym.
Woo!
Do siego, panowie i panie.
100 lat!
Zdrówka przede wszystkim, zdrówka.
Dobra.
100 lat, bang!
Bang.
Niech będzie tak, niech ci będzie.
Woohoo!
Niech ci będzie. Staram się nikogo nie obrazić w wyjątkowym roku.
Dobre to było.
O.
Jest jeszcze.
A dzięki.
Metal coś do Nina?
O, jakbyś coś już lepiej.
Ja? Ale jest dobre.
Nie nagrywaj?
Tak.
Ojciec, ja mam nadzieję, że tylko będzie to taki fajny vlog.
Nie, chujowy, jak zawsze.
A, no.
Jak będzie oczywiście.
A kiedy był ostatni vlog?
A kiedyś.
Ty jesteś taki regularny, nie?
Tak, bardzo.
Tak. Co tydzień nowy materiał.
Ale on jest teraz bardzo zajęty.
Systematyczny.
Grunto systemu.
Nie, ojciec taki
Jeszcze sierpień chyba.
O chłopie, ja nie zrobiłem z czerwca, ty opresowie mówisz z sierpnia.
Chłopie, on teraz nie ma czasu.
Ładnie.
Zarobiony jest.
Zarobiony jest. Na dwa etaty wali.
Moje siły są ograniczone.
Jest taka rela ze zlotu sekcji, wiesz, tak?
Też jest, ale to chłopie w kolejce. Zlot sekcji się znalazł.
No nie,
Tutaj kolega raz, dwa razy w roku go widzę na rowerze. Akurat nas...
Bolą go mięśnie, bolą głowę, no.
A nie, pieszo dzisiaj przyszedł. Kurde.
A piec.
No. Nie? Tak, Pasiek. Pasiek spalił w ognisku.
Oj tam no.
No ale.
Na razie nie, ale później chętnie.
O, o.
Tak nie było.
Czego nie było?
Czego?
Nie było tak. Nieprawda.
A jak? Żeście po pijoku skakali przez ognisko i potem żeście rano się budzicie, nie ma powietrza w dętkach. <laughs> Jak to się mogło stać?
To ta jęga do układania.
Bo dętek nie było.
<laughs> Tak, i opon.
No.
Ukradli ten.
Parkiet, kurwa.
<laughs> Miałeś wirtualne dętki, tak?
Normalny parkiet kiełbasę ma.
Włączyłeś to?
Włączyłem.
Ale kto to potwierdzi?
Czy tylko tak trzymasz?
Włączyłem. Masz coś do powiedzenia, to powiedz.
Nie, tak tylko sprawdzam, bo się różnie może zdarzyć.
Kto potwierdzi najlepszą kiełbasę metalu?
Włączony jest. Możesz głupio gadać głupio.
Pipi.
Pipi.
To się kameruje właśnie.
Pipi.
Pan Paweł. I rzeczywiście, to się kameruje.
Pipi. Pipi.
Ty jesteś ET, kurwa?
Pipi.
Czy Pi Sigma?
Dobra, wyłączyć. W oczekiwaniu na Pawła.